Każdy twórca ma swoje ukochane prace i to, że je kocha, wynika z czegoś. To znaczy albo z technik, którą włożył w to, albo z wiedzy, którą włożył w to, z trudności wykonania, z materiału, na którym to jest zrobione i tak dalej. Ja muszę przyznać się do jednej rzeczy. Jest kilka prac, które albo bym je odkupił, albo wykradł z muzeów, bo dzisiaj mogę tylko powiedzieć, że żałuję, że sprzedałem, ale musiałem z czegoś żyć. To było szkło topione w wannach takich, w donicach i tylko w momencie, kiedy jest zrobione właśnie w czasie topienia, albo już po topieniu, staje się warstwowym szkłem, wtedy ma odpowiedni kolor. Każda następna rubinowa barwka wygrzana ponownie nie jest tym kolorem. To jest szkło, które jest grawerowane, od początku zmatowane. Wszystko zrobiłem ręcznie, nie miałem maszyn. Grawerowałem to godzinami w pracowni, która była zimną, zlodzoną pracownią, która nie dawała mi żadnych warunków zrobienia czegoś, ale jak można i gdzie można zrobić coś takiego, co kwiczy, zgrzyta w czasie obróbki, gdzie zamarza coś, gdzie nie ma odpowiednich narzędzi typu kompresor na przykład, czy jakaś piłka diamentowa, która była jedynym narzędziem w hucie i wydawano specjalną kartkę, żeby można było cokolwiek przeciąć. Jest następna praca jest w Rheinbach. To są rubinowe szkła wykonane na polskim masie szkła, na polskim barwniku. To jest coś, gdzie w pełni jest mój rysunek. Nikt nie podpowiedział mi nic. Nie byłem wtedy, bo nie mogłem podróżować. Nie widziałem niczego, co mogłoby mnie zainspirować, podpowiedzieć. Zrób coś takiego, jak widziałeś to wcześniej. Ach, to są takie szkła, które mogłem schować na piersi. One są niewielkie, które mogłem trzymać w ręce, pracując przy maszynie grawerskiej. To są takie maleńkie, świeżo urodzone dzieci, które wychowałem do końca, a potem niestety musiałem je oddać. Myślę, że tworzę to, co kiedyś było u mnie jak w dziecięcym myśleniu. Robię to, co marzyłem zrobić, do czego dochodzę, cały czas się tego uczę. Myślę, że odejdę też jako człowiek, który coś wie na ten temat, ale nie wszystko.
W mojej rodzinie nie było nikogo, kto by mógł mnie wspierać w tym wszystkim. Natomiast ja chciałem zawsze dojść do absolutnej perfekcji w tym, co robię. Cały czas odbywało się to na zasadzie zdobywania wiedzy, jakby idąc po drabince, a wyżej, a wyżej, a może się uda, może jeszcze nie upadnę, może jeszcze się kiwam, nie, już dobrze stoję. Takim przekonaniem i takim wewnętrznym zadowoleniem i podstawieniem kropki nad i, to na pewno jestem ja i osiągnąłem to, co najwyżej jest cenione w tej branży. To jest, niestety po latach się to stało, jak gdzieś w sobie nosiłem przekonanie, że nie jestem taki zły, ale gdzieś ta maszyna promocji, wielkich menadżerów, galerii robiła coś, co nie było w przekonaniu moim stuprocentowym dziełem, które można by powiedzieć, to jest absolutnie najwyższy poziom. Ale moment, kiedy sześciu znawców tematu, szefów muzeów, działów szkła czy czegoś takiego, czy sztuki użytkowej, to są bossowie, którzy mają w rękach olbrzymie muzea do dyspozycji, magazyny. Oni decydują o tym, że ja dostaję pierwszą nagrodę w 100 najlepszych nazwiskach świata. W tym momencie powiedziałem, jestem na górce i nie dam się zrzucić. <laughs> Ale to nie mnie orzekać, że coś jest piękne, czy coś jest złe. Od tego są inni odbiorcy i tych najbardziej szanuję. Tych, którzy chodzą ulicą, przechodzą, widzieli, słyszeli, czegoś się nauczyli, o czymś się dowiedział od znajomego, był na wystawie, może określić, to mi się bardziej podoba, a to mniej. To oni tak naprawdę to są, ten odbiorca jest tym świętym, który powie, tak, mnie się to bardzo podoba, albo powie, wie pan co, no gdzieś tutaj, nie, tego nie chciałbym mieć w domu. To jest, mnie się wydaje, taka wyrocznia, która skazuje każdego artystę na to, żeby miał wyostrzony słuch. Jest oczywiście przykro, kiedy ktoś przychodzi, patrzy się na coś, na mękę twórcy i mówi, wie pan co, ja nie rozumiem, dlaczego w pańskich pracach jest tyle golizny. Wtedy zaczynam z nim dyskutować i proszę mi wierzyć, że tak naprawdę to wszyscy jesteśmy bez ubrania. I to, że mamy piękne koszulki, piękne spódniczki, piękne obcasy, to jeszcze nie świadczy o charakterze tego kogoś, prawda? Jeszcze nie wiemy, co siedzi pod skórą. I nie wiemy nic o nim, a już próbujemy powiedzieć, o, on jest naprawdę ładny, on jest naprawdę brzydki, albo o, to jest ohydny typ.
Po zakończeniu oczywiście tej pracy często sam siebie pytam, czy ty nie jesteś chory już z tą wyobraźnią, czy ty nie przesadzasz w tym wszystkim? Co znaczy ten obraz na dole z tym obrazem u góry? W tym jest jakaś historia. Ja nie wiem dlaczego. Ja zaczynam na przykład po odwiedzinach w Wenecji. Widzę, że to miasto pływa. Zadaję sobie pytanie, na jakich zasadach porusza się to wszystko? Przecież to jest jakaś maszyneria, której nie widzę. To wszystko pływa. Te domy patrzę, to woda stoi, domy pływają. Tak, mnie się to wydaje. Naraz widzę w tym wszystkim pływające łódki, które są piękne same w sobie. Naraz dzieje się na tym czymś coś takiego, co jest prawie filmem. Zdarzenia takie są z dnia na dzień. Przepiękne osóbki wychodzące, wchodzące, pływające, gdzieś ktoś się przytula, coś, jakieś sceny. No tylko siadać i malować. Ja nie jestem malarzem, wobec tego rejestruję to w swojej pamięci. Wracając do pracowni, spróbuję nawiązać do tematu. Oczywiście pojawia się grupa ludzi, którym nie, no wiesz co, to nie ma zupełnie, to się nie trzyma kupy. Naraz jakieś szpice u ciebie się pojawiają, potem się pojawia jakaś maszyneria, a gdzie są te osoby, o których ty mówisz? No one jeszcze leżą w fragmentach. Aha, i to jak ma wyglądać? No ma właśnie tu wyglądać, będzie część architektury, tu będą te domy, które pływają. Świetne.